Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite, znaczy w Realm Royale, z kolejny odcinek z I dzisiaj miała być kolejna nowa seria na wakacje, ale niestety przez moje malutkie problemy techniczne po prostu chciałem dodawać sobie kod PS, to niestety nie ma chwilowych towarów. Moja to siostra chciała zrobić, ale niestety no nie ma tych towarów, żeby wykupić, a mi brakuje tam troszeczkę pieniędzy, żeby tą grę kupić, więc to na razie chwilowy problem techniczny, ale odcinki się pojawiają dzisiaj Realm Royale. Miała być dzisiaj nowa seria, taka fajniutka, do końca wakacji oczywiście. Mogę nazwać wam, że to jakiś Euro Truck na PlayStation. Jaki? Jest kilka, ale no jest sporo, ale no jest to kontynuacja, widzę, jednej takiej gierki. Więc no chyba kontynuacja. Więc trochę osób będzie z was widziało, co to za gierka. No właśnie na tą grę czekam, właśnie, żeby ją pobrać. I może jutro będzie. Nie, dzisiaj, bo ten odcinek gotuje dla mnie jutro, czyli w środę. A my dzisiaj właśnie gramy. Właśnie. Czekajcie, widzowie. Strój nie wybrałem. Miałem taki jeden fajny strój, widzowie. No słuchajcie, no był jakiś update w Realm Royale. Chyba karnetu nie będzie w tej grze. Ale zobaczymy. Nie, chyba twórcy Hire Studio tam kilka gier mają w ogóle demo. Na przykład Paladins tak samo napisał mi, że bezpłatne demo jest. Nie wiem, o co chodzi. Ale no cóż. A my czekamy kilka graczy, my polecimy za graczami, albo zaznaczę, gdzie lecimy. Po burzy, tak, stąd będziemy chyba lecieć, stąd chyba. To polecimy z graczami tu. Tu polecimy. Więc no dobra, o, ta mi się wczytała ta skórka nowa. Dostałem właśnie od Reforgeta Realm Royale. Zobaczymy, co to będzie, co w tej grze wydarzy się. Może coś tutaj wydarzy się w tej grze. Bo ta gra jest nudna fest, jak nie ma karnetu. Bilet rozgrywkowy. No nie. Lecimy tu. Czyli to jest nam powiedzieć razem z skupieniem mgły, nie? No i ekstra klasa. Zobaczcie. Tu lecimy od razu, widzowie. Mamy. Pierwszy odcinek był w ogóle ze Szymkiem. Znaczy się ciężko mi się gadało z wami, bo wiadomo, no jak się gra z kimś, to wtedy się mówi do osoby też niż do was, ale do też chciałem starać do was mówić i mam przypał, widzę od razu, bo nie mam skrzynek.
O, to jakiś smok w ogóle lata, nie wiem, o co chodzi z tym smokiem. Dajcie znać w komentarzu, o co chodzi z tym smokiem. No ja też update'u nie rozumiem. No to nie rozumiem, co to za nowe update'y są, ale postaram się te update'y wam potem przedstawić, co tam w update'cie jest. Na nie miniaturkę, żebyście widzieli, co tam za update'y są. W sensie tą grę jeszcze nie interesuje zbytnio dobrze. Zagrałem kilka rundek, no nie, bo ten update dopiero był wczoraj. A ja w sumie wtedy grałem dopiero w nią w niedzielę tą grę, więc to właśnie w tym problem, nie? No szukamy jakiejś broni. Tu mamy jednego gracza, ale tutaj raczej będę musiał iść tutaj. Mamy, widzę, jedną skrzyneczkę. Poteczkę wypijemy. Tworzymy sobie jakąś, o. O! Oj! Nowa broń chyba jest. Nie było tej gry chyba więc wcześniej. Na bank nie była. Znaczy nie będę mylił, ale no cóż. Lecimy tutaj. Tu są nasi gracze. No tą grę nagle ją aktualizują, to jest w ogóle dziwne dosyć, nie? Dobra. Lecimy tutaj. O! Zresztą zbroję też w ogóle mam. A ja mam dwa karabiny, widzowie. Jak to strzela w ogóle? Nie, tej broni nigdy nie miałem. Nie wiem, zapamiętacie tą grę? Tą zieloną, którą mam? Na bank tej broni nie było, więc na 100% jej nie było. No przecież no ja pamiętam teraz tą grę. Tą bronią, a tutaj gdzieś się strzelamy, widzę, lecimy się pomagać tym naszym ludziom. Pozostaje solo i trio teraz, widzowie. Może dodadzą to tyłu jeszcze, ale nie wiem. Oni tutaj się postrzelali, widzowie, już. Nie wiem, co to za gość, co to była za broń, ale... Żeby tak lepiej, żeby to jest solo i trio, nie? Jakby solo nie było, no to już byłoby głupotą. No nie? No ja na coś nie mogę się pozabijać. O! Są to odłamki są.
O, tutaj też nowa broń była jakaś, widzowie. Albo to nowa zbroja bardziej. A w tej grze to są jakieś zbroje, no to ja akurat rozumiem. Więc snajperek nie będę brał. Mam też karabinek. Karabinek z chęcią wezmę. O, to wezmę zamiast tego. I no. Idziemy na naszego kuźni. Lecimy do kuźni. I co, ja mogę zrobić w kuźni? No oczywiście tak. O, to więcej kosztuje, widzowie. Co jeszcze mogę zrobić? Zabójca broń. Mogę zdolność bojową stworzyć, widzowie, chyba. Czy coś mi się tak wydaje. Mogę coś jeszcze wziąć? Uniwersalna broń, zdolność, to tak do dupy, odrodzenie to tak zdolność. O, karabin szturmowy ten taki lepszy bym sobie wziął. O, to na pewno wezmę. Tak, żeby mi się szybko stworzyło, błagam. To na dole jakiś czas jest, o co chodzi, tego nie wiem. Dobra, czekamy, zanim to się stworzy. Jeśli myślicie taką serię taką widzowie luźną, taką tak jak w Fortnite, no to dajcie znać, coś tam pokombinuję z tą serią. Możliwe, że coś takiego stworzę. Ty, widzieliście to, widzowie? No dobra. Okej. No jeśli nie ma o co chodzi, no faktycznie możemy taką serię stworzyć, tak zamiast tego Fortnite'a. Dopóki tego nowego sezonu nie będzie w Fortnite, no to tam taki smogla, to nie wiem, o co z nim chodzi. Faktycznie my coś zrobimy, może będzie więcej tych update'ów, może faktycznie jakiś bilet dodadzą, taki karnetowy, żeby po prostu można było pograć sobie tą grę na karnet, no to wtedy spoko, wtedy tą grę można grać, ale tak to tak do dupy, nie? No i tak sporo osób tą grę gra, więc się zdziwiłem. Tam jeden gościu stoi, a my lecimy za jednym gościem. Więc no. Tą grę akurat lubię, 5 gigabajtów ma, nie trzeba było dużo pobierać. I to mi się podoba. No tak to trzeba było pobierać chyba... Nie no, nie może tak samo 5 gigabajtów, no nie. No jak tak pobrałem, to jest zajebiście po prostu, nie? Więc może faktycznie tą serię stworzymy też do tego sezonu Fortnite'owego. Może zrobimy tak samo, nie? Że zrobimy też jakąś tam sporą Jakąś tam taką przerwę też zmieniłem od Realm Royale. No i po prostu ten nagramy Fortnite. Także Fortnite i to, nie? Coś takiego też mogę zrobić, zobaczymy. Bo i tak nie że tworzył serii z Realm Royale, ale kilka odcinków się może pojawić nawet w roku szkolnym. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja, nie? No na razie no to do końca wakacji na razie tam się pojawi, nie? Wow, widzieliście to, widzowie? Tam gościu, widzowie, jest. No jeden gracz jest tam i on idzie. No się to jest najgorsze, że gramy z graczami w trzy osoby. A kiedyś było tak, że solo, duo. No są teraz dwie tryby. No i tak w sumie dobrze. Jakby solo nie było, no to widzę, byłoby problem, nie? Więc no. Mam też epicką broń. Za kuźnę musiałem zmienić. Więc no. Przepraszam za te dźwięki w tle, ale jest sporo są nawet nowe bronie są. Ale na takiej godzinie, że po prostu są dźwięki, nie? Niestety tak sobie nagrywam. Mogę nagrać to w nocy, ale pewnie byłaby burza w nocy, no to wiadomo, nie? Ale nawet skrzynki widzę też są, zobaczcie. Zmieniam te wszystkie punkciki, bo nie ma sensu i tak. No. Zobaczcie, co to są za nowe bronie? No dobra, liczymy te wszystkie punkciki i elo. No mam karabinek. Snajperki raczej nie będę brał. Tutaj gdzieś ten smok latał, nie wiem, co z tym smokiem się robi właśnie, smokiem, przepraszam. Gdzieś tu lata sobie w ogóle. Nie, powiem szczerze, że to jest zarobista grafika. Gdzie ten gościu drugi? Tam gościu jest, dobra. Dobra. Więc lecimy tam. Teraz, to jest kuźnia odpalem. Tam jest nasz gracz. Wow! Co jest, widzowie? Ale dobrzy gracze tutaj są. Co to ma być, widzowie? Ale tutaj są nagle prosi, gdzie widzicie? I gdzieś jak mi kewa zabrał? Szybko? Zobaczcie, jak go strzelają, widzowie, jak mu zabierają HP. A ten gościu zrobił. Gościu siedział, widzę, w jednym miejscu. To teraz leci, widzę. No, chłop sobie siedział w pizdu. No ja, to był na ten tego odcinka. Zobaczymy, jakie te nowe są też bronie. No widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku, więc no. Do zobaczenia.